Widzowie, witam was z powrotem. To znowu ja z Wentów. Wezmę sobie ściągnę dla was czapeczkę, żebyście widzieli moją głowę. Witam was bardzo serdecznie. Jak widać, no jestem dalej w tych wentylacjach, a mianowicie to dlatego, że nie zbadałem jeszcze tego tutaj miejsca. To jest ostatnia rzecz chyba, jaką będę badał w tej wielkiej bazie badawczej. Wezmę sobie pochodnie, bo znów ciemno, tak nie wiadomo gdzie. W sumie jak nie powiem gdzie. Okej, jest jak wyjść. Jest baner, co znaczy, że jestem w grobowcu i... Uuu, tarcza. W sumie tarcza może się przydać później. Nie podoba mi się tutaj ta duża ilość żwiru, ale skoro jest już to od razu, czemu by nie. Skąd ja się mogłem tego spodziewać, że to się stanie? No. Ała, no. Daj mi zeżreć. Masz tam kurde w czoło. Okej, padł. Padł jak szkielet. No w końcu szkielet padają, ale dobra. To jest zapewne... Nie wiem co. Tutaj widzę, że trzeba tędy zapewne gdzieś się dostać. Chyba tutaj? A skoro to jest pochodnie, to chyba tędy chyba. Nie wiem, myślę teraz po prostu. Mózg. Nie wiem, czy działa właściwie, ale dobra. Pochodnie. Dużo pochodni normalnych. Takich jak moja. I? Dobra, jestem tutaj. To jest chyba po prostu wejście zwykle na górę. Hop, hop, hop. To było dosyć proste. W sumie nie wiem, czy to w ogóle będzie zawierało jakąś tajemnicę ciekawą. Technika odkryta w kopalni pod bazą badawczą. Jak stoisz na bloku, który może się zapaść, na przykład piasek, to możesz wyczuć szóstym zmysłem, że ma się zapaść, ale nie każdy go ma. Żeby go zdobyć, to trzeba albo spędzić 20 lat w jaskini, albo zrobić miksturę z jego mistrza. Okej, czyli po prostu jak... To jest chyba po prostu to, jak uniknąć takich pułapek, że coś się zapada, czyli taki hop i hop i skaczesz. A, tylko że ja jak debil skoczyłem z powrotem do tej dziury. Trzeba słowem to wychodzić z tej dziury. Ja się zaraz zabija, a nie wyskoczę z tej dziury. Nie, chwila, nie, nie tu. Się rozpędziłem trochę za bardzo. Dobra, hop.
Dobra. Stąd można już wyjść. W sumie nie wiem chyba jak. Tylko jak mogę stąd wyjść? Dobra, prestiżowo się podsadzę blokiem złota. Jednym czy dwa, jednym czy tam dwoma. Ja jestem prestiżowy, ja mogę. Rozumiecie mnie? Ja mogę. Mnie na to stać. Biedaki, robaki. Nara. Czy ząbek tak może? A nie, ząbek tak nie może. O, jak mi przykro. Dobra. Ale zdobyłem tarczę. Fajnie, fajnie, bo to w sumie jest taki kolejny item tego typu, że później może się przydać po coś. I chyba nawet wiem po co. A chwila, lepiej sobie wyjść tędy, szybciej będzie. Bo grzebiąc się w wentach w sumie mega długo się siedzi. Jak taką kopalnię sobie wezmę, wypłynę, to będzie o wiele prościej. To się nagrywa? Dobra, to się nagrywa. Chyba, że się nie nagrywa. I ten. Jak widziałem, jak schodziłem do tej bazy, to widziałem tutaj jedną rzecz taką, a mianowicie to, że tu nie ma drabiny. I chyba wiem, jak to można rozwiązać, tylko będę musiał zjeść sobie koksa. Zjeść sobie koksa. Dać jeden dynamit i go odpalić. Dobra, zabiera dużo HP, ale chyba da radę. O, dobra, udało się. Zabiera HP, ale przynajmniej dało radę. Okej, warto wiedzieć. Okej. Co teraz? Ten domek. Ten domek, przypomniałem sobie, że przecież tu była na górze skrzynka. I była ona o tu na górze. I chyba tego nie sprawdziłem. A nie, sprawdziłem jednak. I tu była pod tą skrzynką, ale zapomniałem przecież, że powinno się to sprawdzić. Tu była informacja. Jedna. To jest informacja Andy'ego, ale to nie jest przecież ta notatka, bo ja przyszedłem tu po notatkę, a zrobiłem sobie kurde wycieczkę ze zwiedzania starych miejscowości. ACMC. Po wytworzeniu 12 oczu można odpalić portal Andy'ego w grobowcu Andy'ego, który prowadzi do nicości. Choć podobno tam znajduje się jakaś cenna rzecz. Rzecz przez RZ się pisze, Boże. Broń, tajemnica świata, tylko Bóg wie, co tam jest. Warto wiedzieć, Antoni, dziękować.
I tu nie sprawdzałem tego piętra, bo od razu polazłem na górę. I tu jest ta notatka chyba. Czy to jest to? Tak, to jest to. Zbudować. Czekaj chwilę, bo tu gdzieś była wcześniejsza. A tu była receptura szybkiego skoku. Kurde. Czekaj, to jest ta notatka? To jest ta 1 na 3? Dobra. Można na 3 sposoby Nexusem, tym. Albo zbudować materiały, które do tego można znaleźć w kresie i zwykłym świecie. Potrzebne są. Trzecią część znajdziesz w kresie. Dobra, warto wiedzieć. Sobie wezmę tylko syf, powrzucam do skrzynek. Kość, tego nie potrzebuję. Tego nie potrzebuję już. Przynajmniej. Blok żelaza to wezmę sobie na sztabki, tylko przerobię. Ciastek nie potrzebuję, choć w sumie. Albo dobra, nie, jedno. No to potrzebuję, to potrzebuję, to potrzebuję, to, tego nie potrzebuję. Książki nie potrzebuję. Pochodnia, lazuryt, lazuryt mi się przyda. No i w sumie to chyba tyle. Jedną rzecz z tego, co też się dowiedziałem, jest to, że pod jednym grobem, bo znalazłem to sobie, tylko o tym wam już nie mówiłem, bo mi się nie chciało. Znalazłem jedną ciekawą rzecz w grobie, w moim tym, jak to się nazywa, pod jednym z grobów w tym mieście. Znalazłem sobie tę sekretną rzecz. Oczywiście to zabudowałem już w taki sposób, tak nie było widać. No, to są leżaczki, a ten chyba jest mój. Ciepły. A mianowicie tutaj, pod tym grobem znajduje się jedna rzecz. Teraz sobie tą latarenkę wyżej postawię. Nikt tego nie widzi. To jest jakieś przejście. To jest pochodnie do rączki. I tu znajduje się enchant z książkami prowadzącymi aż do nicości. No trochę, trochę mocne według mnie. Bo w sumie mam wysoki level i mogę sobie teoretycznie zaklnąć wszystko, co chcę, na cokolwiek. Dlatego zamierzam sobie łuk zaklnąć się na moc czwórkę. Wezmę sobie zbrojkę, też pozaklinam. Ochrona 4 może być. Uuu, jakie dobre. Zmora stawową nie. Niezniszczalność. Ochrona.
Niezniszczalność. Niezniszczalność. Ochrona 3. Kiepsko trochę. Dobra, zaryzykuję i na miecz nałożę niezniszczalność. Pogromca nieumarłych, świetnie. Chyba w okolicy nie ma nigdzie kamienia szlifierskiego. Dobra, ochrona 3 jest git i ochrona 3 też będzie git. I kilof. Wydajność 4, może być. Ważne, że ekwipunek jest dobry. Funkcjonuje. I będę mógł znów sobie zrobić przy okazji to taki bardzo ładny napis, ale dobra. Więc tak. Mam takie fajne itemy, tylko ten miecz przydałoby się tylko wyrzucić. Wziąłbym sobie w sumie jeden z jednego domu, urąbał tak odrobinkę tylko drewna, ale tak tylko troszeczkę. Dziękuję. Nikt nic nie widział. W ogóle na tych grobach coś jest napisane, na to nie zwracałem w ogóle uwagi, bo poszedłem od razu kopać w grobie. Tak jak jakiś ostatni dziwak. Z tego co pamiętam też, to jedno kowadło było w jednym grobowcu przy recepturze, nie pamiętam w którym. I było coś też w tym. Kurde, jak to się nazywa? I było też w tym. Jedno kowadło u mnie w domu. Tylko tego wam akurat nie pokazywałem. Poza odcinkami też sobie tutaj chodzę i patrzę, co tutaj jest. I tu widzę od razu to. To zauważyłem przed chwilą. Baba z pasów, okej. Tu jest Trzebek, tu jest Tytusek, a tu jest Tytusek V2. Czyli to są ci zapewne... A, to się już komplikuje w całość. To się łączy w całość już trochę. Jak pamiętacie poprzednie notatkę, którą czytałem na poprzednim odcinku, no to widzieliście. Wow, dobry miecz. To zmora stawonogów. Ostrość. Odrzut. Ostrość 3 może być. Ostrość 4. Podobają mi się te dwa miecze, tylko ten jeden, ja chcę jeden miecz sobie wziąć i zrobić tak, żeby był faktycznie dobry. Ale dobra, ważne, że chociaż mam o taki miecz. Ten będzie chyba najlepszy ze wszystkich. Choć wezmę sobie te dwa, wyrzucę. Ale ten, w sumie mi się ten na później może mi się przydać, ten z grabieżem. Ten. Boże, cały czas się zapętlam. Dobra. Gdzie ja miałem iść? Bo z bazy... A, miałem szukać jakiegoś grobowca. Chwila. Grobowce są oznaczone bodajże na mapie kartografa. A u kartografa... Który grobowiec mógłby być tym właściwym grobowcem? Kurde, szkoda, że... Czekaj, mam tą notatkę.
Budować w Kresie. Ale jest jedno pytanie tylko. Gdzie ja to mogę znaleźć w Kresie? Który grobowiec jest którym? Tu byłem. Tu byłem. Tu byłem. Tu byłem. Tu mnie nie było. Tu mnie nie było też. Okej, ten grobowiec jest, ten też jest. Ten mógłbym chyba pójść zbadać, chyba że już to robiłem, bo nie pamiętam. Został ten grobowiec do zbadania, ten grobowiec, ten i tamten. To dobra, to najpierw pójdziemy tak, tak, tak i tak. Dobra, jest plan. I jeszcze ten został, ale to już w ogóle za granicą jest. Ja nie chcę się tam iść. Dobra, pójdę se spanko. I tak, widzowie. W sumie nie zrobiłem na tym odcinku prawie że nic. Ale jako, że widzicie, ale już minęło 12 minut, więc ja wam dziękuję za oglądanie tego useless odcinka. To był chyba szósty albo siódmy odcinek, ale dobra. Dzięki wam za oglądanie, mordy. I w następnym odcinku idziemy szukać grobowców. Naura.